Stoję przy relikwiach świętego Urbana pierwszego, patrona naszego miasta. Relikwiarz jest taki duży, na wzór pomnika, który stoi w centrum naszego miasta. I chciałem powiedzieć, że relikwie zostały tu sprowadzone z Rzymu dzięki ojcu Michałowi Leganowi, który jest obecnie rzecznikiem Jasnej Góry, a wtedy w tamtym czasie, w dwa tysiące pierwszym roku, pracował we Włoszech i on się zwrócił do ówczesnego arcybiskupa, tam gdzie właśnie te relikwie tej diecezji, archidiecezji były, czy by nie odstąpił część tych relikwii. I arcybiskup z wielką chęcią to uczynił. Stąd też te relikwie mamy w Zielonej Górze. Chciałem powiedzieć jeszcze, że w naszym kościele patronalnym w każdy wtorek jest nowenna do świętego Urbana. Modlimy się w intencji miasta, mieszkańców, prezydenta, radnych naszego miasta, za wszystkich ludzi dobrej woli, którzy chcą być bliżej Boga, a może czasami im się to nie udaje w życiu, żeby jednak za przyczyną świętego Urbana mogli się kiedyś z tym Panem Bogiem i Kościołem pojednać.